Dowiedziałyśmy się rano dwudziestego piątego października, a dzień wcześniej pod naszym pomnikiem Marii Curie Skłodowskiej zebrała się grupa osób, która wcześniej y, usłyszała plotki, bo takie plotki o zwolnieniach krążyły od początku roku. I w październiku kilka osób zdecydowało się na poinformowanie mediów o naszej sytuacji, o wprowadzaniu firm, o y, organizowaniu przetargów na firmy zewnętrzne, o tym, że wszyscy pracownicy zostaną zwolnieni. Takie plotki krążyły od początku roku. I y, bezpośrednio po fakcie zebrania się tych kilku osób pod pomnikiem, rano następnego dnia o dziewiątej zostaliśmy wezwani przez kanclerza i wręczył nam zawiadomienie o konieczności zwolnień grupowych. Zaczęliśmy próbować negocjacji. Wcześniej z nami nikt niczego nie konsultował. Nikt nas nie ostrzegał, że coś takiego może być. A wręczenie zawiadomienia o zwolnieniach było ewidentnie konsekwencją spotkania ludzi z mediami. Negocjacje polegały na tym, że było oczekiwanie władz, że my się zgodzimy na to, co oni proponują. Najlepiej, żebyśmy przyklepali zwolnienie wszystkich pracowników. Wtedy władza byłaby zadowolona. W pierwszej fazie władze uczelni miały zwolnić czterysta czterdzieści osób, wszystkich pracowników obsługi, sprzątaczki, portierów, szatniarki, pracowników gospodarczych, robotników do pracy ciężkiej. Nie widzę żadnych możliwości zatrudnienia tych osób na rynku lokalnym.
Nie ma tutaj pracy, po prostu nie ma. One pójdą na zasiłek dla bezrobotnych, wybiorą pieniądze, które się tam należy i dalej nie, nie bardzo umiem powiedzieć, co one będą robiły. Niewiele z tych osób, które zostały zwolnione, znalazło jakiekolwiek zatrudnienie, choćby w postaci umowy czasowej. Ale te osoby, jeżeli same sobie czegoś nie znajdą, to nie mają szans przy pomocy jakichkolwiek szkoleń wrócić na rynek pracy.
Nasze protesty na U M C S-ie sprowokowały nas do, do pomyślenia o tym, czym powinien być uniwersytet, a właściwie kim powinien być uniwersytet, kto to jest uniwersytet. Natomiast na U M C S-ie y, stało się coś niedobrego, ja nawet bym nazwał to upadkiem etycznym, że nagle y, zapomniano o ważnej części uniwersytetu. Decyzja o, o zwalnianiu pracowników, pracownic, no to uderzyła tak jak grom. Mówiło się co prawda o tym, nikt nic nie wiedział dokładnie. Yy, dlatego pewnie też opór, op-, opór był mniejszy. Kiedy ja mówiłem innym pracownikom, no zróbmy coś, to mówili, no ale o czym ty mówisz, przecież nas nie, nie zwalniają. Tak mi zaimponował ten, ten związek Solidarność osiemdziesiąt, że postanowiłem zapisać się do, do tego związku, ponieważ zobaczyłem, że ten związek wprowadza tu nowe myślenie i nowe działanie.
Nie założyłyśmy związku zawodowego po to, żeby dbać o interesy pana rektora, tylko po to, żeby dbać o interesy nasze. A zwolnienia grupowe dostałam przedwczoraj z działu kadr uczelni projekt finansowany przez O E C Poland, który jest przewidziany na czterysta czterdzieści osób. Albo dorównamy do tych czterystu czterdziestu, albo się zatrzymają. Ja nie umiem nic na ten temat powiedzieć, po prostu. Ja wiem, że mają pieniądze na przeszkolenie czterystu czterdziestu osób. Władze uczelni y, są bardzo zadowolone z tego, że ludzie się nie zrzeszają w związkach zawodowych.
Natomiast ja spotkałam się z bardzo złym traktowaniem, dlatego między innymi odeszłam z tamtego budynku. W grudniu przy bardzo wysokim mrozie kazano mi myć okna.
My akurat mamy taki budynek bez windy, gdzie śmieci w worach ogromnych wynosimy na własnych plecach.
Przed moim przyjściem na budynek Amora było pięć osób wykonujących pracę, którą wykonuję teraz ja. Mam wykonać pracę w ciągu sześciu godzin. I, i nikogo nie interesuje, że muszę robić te sale, tak jak tłumaczę, do za piętnaście ósma najpóźniej muszą być zrobione.
Pomysł na projekt zrodził się w wyniku decyzji dotyczącej zwolnień pracowników pionu obsługi na U M C S, która to decyzja nie spotkała się, ku mojemu wielkiemu zdziwieniu, z szerszym echem pośród studentów.
Nie słyszałam.
Za bardzo się nie zagłębiałem w ten temat.
Nie. Też nie.
No nie podoba mi się to za bardzo. Dużo ludzi traci pracę, także no jest to przykre i nie rozumiem, jak taka uczelnia, która w Lublinie no, cieszy się największą popularnością, może doprowadzić się do takiego stanu.
Czekając.
W kolejce podsłuchałam rozmowę e, jednej pani, która właśnie miała koleżankę i utraciła pracę, no i po prostu cała rodzina straciła utrzymanie. Ale oczywiście tym się nikt nie przejmuje, no bo przecież
Z tego, co ze środowiska zewnętrznego mniej więcej orientuję się, a akurat pracuję na innej uczelni sąsiedniej, no to wiem, że tam jest dosyć duży przyrost tych ludzi, jeśli chodzi o takie etaty właśnie typu sprzątaczka, portier yy, czy jakiś tam powiedzmy dozorca. Natomiast no, trochę to przykre, że ludzie ma, mało zarabiają te osiemset złotych, a jeszcze się szuka wśród nich oszczędności. Na pewno to jest przykre dla tych ludzi, nie można tych ludzi tak po prostu traktować jako margines społeczny. Wiem, że jakiś dług był pięćdziesiąt milionów, to jest gigantyczny dług, a nie sądzę, żeby to sto czterdzieści ludzi na zwolnieniu tych ludzi strasznie raptem yy, ten, ten dług po prostu zniwelowało. No.
Więc ja myślę, że kryzys na U M C S-ie sprawia, że my musimy wszyscy myśleć, w jakiej sytuacji jest edukacja wyższa, że tak zwana restrukturyzacja, która jest naprawdę urynkowieniem, zamienieniem uniwersytetów w stragany, w jakieś fabryczki, w takie wyższe zawodówki. To nie może tak być. Edukacja nie jest towarem, edukacja nie jest przywilejem, edukacja jest naszym prawem. No, sytuacja kobiet pozostawia bardzo, bardzo dużo do życzenia. Ja myślę, że jest, są, są też takie uprzedzenia, no, niegodne, trzeba to powiedzieć wprost, niegodne warunki pracy dla, dla pracownic obsługi. Ja bym tu widział wręcz pogwałcenie praw człowieka. No przecież mamy prawo do, do, do pracy, według Marthy Nussbaum mamy prawo do rozwoju emocjonalnego, yy, intelektualnego, yy, do, do rozwoju zawodowego, a tu to wszystko się uniemożliwia. Także prawa kobiet, ale też prawa człowieka jako takie. Tu trzeba zreformować uniwersytet, żeby i, i ta baza ekonomiczna, i nadbudowa, żeby były nowe idee, na przykład idee feminizmu, queer studies, nowe myślenie o demokracji, gdzie mniejszości są docenione, gdzie prawa kobiet są ważne. To wszystko musi wreszcie nadejść na, na uniwersytety. I, i pojawią się takie rozwiązania, które pozwolą na, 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 na demokrację na tej uczelni. No oby tak było.